Dziś mamy drugi dzień stycznia, pierwszy dzień od wielu dni, kiedy mamy przymrozek wreszcie. Lecimy na Niegocin poszukać lodu. Czy go znajdziemy, to się okaże. Do zobaczenia na wodzie, cześć.
Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have twenty-two in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have twenty-two in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Anytime you ready, put a wussy start war. See who no fi spread it out, but from the style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. A rude boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. My style is
Nie wiem, czy mnie jeszcze widać, ale mam nadzieję, że mnie przynajmniej słychać. Byłem na poszukiwaniu lodu na Niegocinie. Niestety mam przykrą wiadomość dla bojerowców. Poza trzciną na moim stateczniku i, i jakimś szronem na moim żaglu to nie znalazłem żadnego lodu. Pozostaje nam czekać na, na powrót zimy, której tak naprawdę w tym sezonie jeszcze nie było. Można pływać, na latanie jeszcze musimy trochę poczekać.
Say them a friend and them bad mind your friend.
I jeszcze specjalne pozdrowienia i życzenia dla całego A P S-u w Warszawie. Zuśka, wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.